Witajcie widzowie RSMP TV. Zapraszam Was na rajdowy tydzień, a wszystko zaczniemy od informacji o liście zgłoszeń do kolejnej szóstej już rundy tegorocznych profi autorajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, czyli rajdu Świdnickiego Krause. Rajd Świdnicki Krause już za tydzień, a na starcie powinniśmy zobaczyć 77 duetów. Zobaczymy oczywiście obydwie pary wiceliderów Mistrzostw Polski, czyli Tomka Kasperczyka z Damianem Sytym i Wojtka Chuchałę z Sebastianem Rozwadowskim. Poza tym na starcie zobaczymy całą czołówkę rajdowych Mistrzostw Polski, poza liderami cyklu. Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem w ten sam weekend będą zdobywać kolejne punkty, miejmy nadzieję, będą zdobywać kolejne punkty Mistrzostw Europy podczas rajdu Fafe w Portugalii. Rajdu, który na pewno będzie dla nich trudny, bo zeszłoroczny rajd Fafe był rajdem asfaltowym, tegoroczny rozgrywany na szutrach i to na tych samych szutrach, przynajmniej częściowo tych samych, co rajdowe Mistrzostwa Świata. To na pewno będzie promować takich zawodników jak Andreas Mikkelsen czy Dani Sordo, ale to nie jest też do końca temat naszych rozważań tutaj na kanale RSMP TV. Rajd Świdnicki Krause już za tydzień to ta szósta runda Mistrzostw Polski tegorocznych. Jeżeli się odbędzie zgodnie z planem, będzie to oznaczać, że cykl Mistrzostw Polski w tym roku jest już dwa razy dłuższy niż zeszłoroczny. Ale to nie wszystko, bo Profi Autorajdowe Samochodowe Mistrzostwa Polski w 2021 roku liczy aż 7 rund. I ta ostatnia odbędzie się 2 tygodnie po naszym dolnośląskim klasyku. Będzie to rajd na Słowacji, rajd Koszyc, czyli w tym roku będziemy mieli dwie zagraniczne rundy w ramach cyklu Mistrzostw Polski. Organizatorzy rajdu Koszyc podali już harmonogram swojego rajdu. Odbędzie się on w dniach 16-17 października. Będzie się trasa składać z aż 136 km OS-owych. To naprawdę dużo jak na Mistrzostwa Polski w tym roku, czy też ogólnie w obecnych czasach. Te 136 km podzielonych będzie na 11 prób. 16 października w sobotę do południa zaplanowano odcinek testowy, a po południu pierwszych 5 prób, które będą dwoma OS-ami przeplatającymi się na przemian, czyli jeden z sobotnich OS-ów będzie aż trzykrotnie przejeżdżany. Jako kibic uważam, że to jest prawdziwa gratka dla fanów, bo wystarczy przyjechać w jedno miejsce, stanąć przy OS-ie i 3 razy możemy zobaczyć wszystkich zawodników, nie ruszając się z miejsca, tudzież przemieszczając się powiedzmy w ramach jednego odcinka specjalnego. To jest naprawdę bardzo wygodna forma, żeby zobaczyć cały rajd. Na niedzielę 17 października już klasycznie dwie pętle po 3 odcinki specjalne. I rodzi się pytanie, czy na rozstrzygnięcie tytułu Mistrza Polski 2021 będziemy czekać do słowackiej rundy, czy też już poznamy Mistrzów Polski na mecie w Świdnicy za tydzień? O tym oczywiście opowiem Wam w kolejnym rajdowym tygodniu już za tydzień, a na koniec dzisiejszego jeszcze chcę się z Wami podzielić jednym takim przemyśleniem. Co robią sędziowie? Sędziowie w motorsporcie.
Interesując się rajdami, na pewno mniej lub bardziej wiecie też, co dzieje się w innych sportach motorowych. I tak w takiej Formule 1 sędziowie popełniają jakieś totalne miksy, jak chodzi o swoje decyzje. Raz za coś dają karę, innym razem nie dają, raz dają większą, raz mniejszą. To samo dzieje się niestety też w rajdach i to w tym najwyższym poziomie, czyli w Mistrzostwach Świata. Raz jest kara, raz jej nie ma, raz jest kara, której można się odwołać, raz taka, od której nie można. I wszystko to, o czym teraz mówię, bierze się z tego, że w tym tygodniu pojawiła się informacja, że zespół Yohana Rossela odwołał się od kary, która eliminowała jego i Alexa Corię z wyników rajdu Akropolu. Przypomnę, że na OS-ach oni wygrali ten rajd z naszym duetem Kajetan Kajetanowicz, Maciek Szczepaniak. Przy czym wygrali rajd, ale podczas badania technicznego po rajdzie okazało się, że wózek ich przedniego zawieszenia jest o pół kilograma za ciężki. I powiecie, no cóż, ciężki, no to cięższe auto gorzej się jechało. No właśnie nie, bo przecież cięższy wózek to przede wszystkim wytrzymalszy wózek, czyli to zawieszenie mogło znieść więcej na tych bardzo trudnych, niszczących szutrach Grecji. Nie byłoby w tym jeszcze jakiegoś dużego problemu, gdyby nie fakt, że to recydywa. Ten sam wózek, nawet prawdopodobnie, jeśli dobrze zrozumiałem przekaz, ta sama część o tym samym numerze seryjnym była używana na Sardynii, gdzie też była ważona. I nie uwierzycie, też była za ciężka. Tyle, że wtedy jakimś cudem zmieściła się w widełkach. Nie wiem, czy podczas piaskowania i ponownego malowania nałożyli tak grubo farby, czy inaczej działała waga w Grecji, ale to nie ma znaczenia. Mieli na Sardynii za ciężką część, mieściła się w tolerancji, ale była za ciężka. I teraz ta sama część jest za ciężka. Nie ma według mnie możliwości, żeby od takiej kary się odwoływać. Nałożyli ją sędziowie? Kara jest. Jeżeli sędziowie by dali im jakąś reprymendę innego typu niż dyskwalifikację, byłaby inna. Jeśli by przymknęli oko, byłaby to też otwarte przyznanie do tego, że na kolejnym rajdzie zespół Kajetanowicza czy zespół każdego innego zawodnika może sobie dospawać jakąś poprzeczkę do tego wózka zawieszenia, żeby on był twardszy. Ale tu musi być po prostu bardziej przejrzysta forma sędziowania. To, co się dzieje na rajdach, powinno być czytelne dla zawodników, ale też myślę przede wszystkim dla nas kibiców, bo samo odwołanie od tej kary jeszcze można zrozumieć. Każdy się od swojej kary chce odwołać. Odwołał się Red Bull od kary dla Hamiltona po Grand Prix Wielkiej Brytanii. Ale sposób reakcji sędziów na to odwołanie to jest dopiero dla mnie kontrowersja, bo sędziowie zamierzają zająć się tym odwołaniem dopiero w pierwszej połowie listopada, za półtora miesiąca, za dwa rajdy WRC po Finlandii i po Hiszpanii. Takie odwlekanie tej decyzji nosi znamiona chęci rozstrzygnięcia tytułu przy zielonym stoliku. I wydaje mi się, że to chyba nie jest coś, co nas jako widzów by cieszyło. Jak się to ostatecznie zakończy, na pewno Wam również powiem, a więcej szczegółów na temat Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata przekazuję we vlogach na moim kanale Motopasje Kamila, gdzie Was również zapraszam. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.